Hejka kochani, witam Was. Jest gdzieś grubo po północy, dlatego mówię tak cicho i jestem przy zapalonej latarce, bo nie chcę włączać dużego światła. I słuchajcie, jest dzisiaj, chciałam powiedzieć 22, ale w sumie już nie. Jest dzisiaj już 23 listopada i za kilka godzin wyjeżdżamy na live show Horyzonty do Wodzisławia Śląskiego. Tutaj macie taki szybki look na moje biurko, co mniej więcej ze sobą zabieram. Oczywiście nie będę Wam teraz dokładnie pokazywać, wszystko zobaczycie jutro, w sumie to dziś, ale później na miejscu, jak będę już miała rozłożone, to Wam wszystko pokażę. Ja się zabieram za pakowanie, a my widzimy się za kilka godzin w trasie już.
Marian i Grażyna, no
Nie, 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 nie. On tam mówi zawsze. Nie jest Grażynka, nie, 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 czekaj.
Hejka, witamy się już z Wami z auta. Jest godzina 7:22, o 8:00 teoretycznie jest otwarcie. Nie, o 8:00 wpuszczają, o 8:30 się powinno zacząć. Natomiast z doświadczenia wiem, że takie imprezy potrafią startować z opóźnieniem, więc się nie martwimy. Tak sobie pomyślałam, że może Wam wytłumaczę w sumie, o co chodzi i co to jest za live show. Jak wiecie, co roku odbywa się live show Służewiec, znaczy były już dwie edycje. Dzisiaj jedziemy na live show Horyzonty. To są dwie różne imprezy o tej samej tematyce, ale przez różnych organizatorów organizowane, więc to tak tylko w ramach wyjaśnień, jakbyście się zastanawiali. Live Show Służewiec odbywa się w Warszawie, natomiast my dzisiaj jedziemy do Wodzisławia Śląskiego. Widzimy się już na miejscu.
Jesteśmy już na miejscu i sytuacja <laughs> wygląda w ten sposób, że moja mama wysadziła mnie, ponieważ powiedziała, że no już jesteśmy spóźnione, więc żebym szła, a ona poszuka miejsca parkingowego i słuchajcie, wysiadłam, wzięłam plecak, wzięłam kamerę i szłam otworzyć bagażnik, żeby wziąć walizkę z moimi modelami i nagle moja mama tak ruszyła i pojechała sobie, chyba zapomniała, że jeszcze mam walizkę. I teraz szukam jej, bo gdzieś pojechała.
Przecież ona samo z tą walizką nie da rady. Dobra, jesteśmy. Miałyśmy komplikacje, zwłaszcza pod sam koniec, jak szukałyśmy miejsca parkingowego. To było dosyć ciekawie, bo przez 20 minut kręciłyśmy się w kółko. Jesteśmy dosyć spóźnione, ale damy radę. Szukamy teraz wejścia. Dobra, chodź. A właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale to live show odbywa się w pałacu, także wiecie.
Jak widzicie, live show rozpoczęło się od kategorii performance, czyli wszelakich dioram. I tutaj akurat teraz widzicie sekcję najgorsza scenka ever, czyli no, jak widać, nie trzeba było się zbytnio wysilić. Kolejną możecie zobaczyć sekcję Nie mam do tego jeźdźca, czyli macie cały rząd, powiedzmy sobie siodło, ogłowie i resztę scenki, ale na przykład nie posiadacie ludzika, lalki, która miałaby siedzieć na tym danym modelu. Była również sekcja śmiesznie, czyli no, jak sama nazwa wskazuje, jakieś śmieszne dioramki. O, tutaj widać akurat moją. I tu jest mój absolutny ulubieniec, czyli kowboj wychodzący z kibelka i ten koń, który pod nogami ciągnie rolkę papieru toaletową. No, kocham. Absolutny ulubieniec. Następnie widzicie sekcję Woda Related. Tak, dobrze myślicie, po prostu musiała na tej scence, dioramce występować jakaś woda. I tutaj jest dużo takich różnych klasycznych, powiedziałabym, scenek. Dużo z tych dioramek wystąpiło również w późniejszej kategorii klasyki, czyli wszystko, co związane z jeździectwem klasycznym. No i na sam koniec była sekcja pozostałe i ona była taką trochę mieszanką innych sekcji, które się całkowicie nie utworzyły, bo po prostu nie było aż takiej dużej ilości zgłoszeń, więc wszystko zostało wrzucone do jednej kategorii pozostałe, dlatego macie tutaj zarówno takie fantasy klimaty, jest też jeździectwo westernowe i jeszcze jakieś inne śmieszne rzeczy.
Muszę Wam przyznać, że absolutnie pokochałam kategorię performance i naprawdę zobaczyłam tyle niesamowitych i kreatywnych dioram. To było coś niesamowitego, jak detaliczne potrafią ludzie robić scenki i mnie to bardzo natchnęło, żeby na przyszły rok również przygotować coś takiego specjalnego.
Dobra, witamy. To jest Tusiek.
Patrz, mam kicika w sweterku.
Tusiek się upublicznia.
A to Max.
Tutaj Max.
Patrz, mam kicika w sweterku.
A to jest ten twój, ten...
To jest 1,49.
A to są koniki.
Ej, on mi się... Ale ma... Ej, bez kitu ma sweterek.
I mam byłego.
Zaraz, czy to jest...
A one są sweterek?
Czy to jest Sodashi?
Tak. To jest Sodashi.
One... Wow, jestem fanką.
Ja go malowałem.
No jeszcze...
Serio?
<laughs> Tak.
Widzisz, jeszcze dodaj to, jeszcze powiedz, że 10.
To ja go malowałem.
<laughs> A nie, ja jestem ogólnie fanką tego konia na żywo i tego customa, jak go pierwszy raz na live show widziałam, też mi się strasznie podobał.
Ma dwa mniejsze.
To jest chyba największy koń, który tutaj jest. Jak ma na imię jeszcze raz?
Pyzio.
Pyzio.
I ma tutaj dwa mniejsze jeszcze, tak dla skali.
Fajny.
Ale to nie są najmniejsze.
I znowu zapomniałam sobie takiego konika przygotować.
Masakra.
Lokiego, bo chyba zawsze był na moich vlogach. Ej, to ja pamiętam, ja ją chyba miałam kupić. Ale już nie wiem, czy to to samo.
Teraz widzicie już kolejną kategorię o nazwie Tack, czyli sprzęty. I jako pierwszy mamy jeździectwo klasyczne. Jakbyście byli ciekawi, osobno były oceniane skale Traditional i Classic i osobno Little Bits i Stablemates, bo na Mini Winnies chyba nikt nie zrobił. I jako kolejną widzicie klasę o nazwie Derka i Kantar, czyli jak sama nazwa wskazuje, wystawiane były przeróżne zestawy derek albo samych kantarów, halterów czy różnych takich właśnie rzeczy.
Zapinamy kostiumy. Tam się w tle dzieje mnóstwo ciekawych rzeczy, ale ja teraz muszę tu ubrać konia, bo potem będzie za późno, a się strasznie, no właśnie jak widać, bardzo się cieszę. Ale o, mogę Wam podać update. Moja dioramka, którą pewnie widzieliście w przebitce, ma 5. miejsce. Jej!
Kolejną klasą były kostiumy, przynajmniej w skali Traditional i Classic, ponieważ w Little Bits było to takie łączone, więc można było tutaj zobaczyć i uprzęże, i rządy westernowe, i kostiumy, więc wszystko było wystawione na jednym stole jednocześnie. Natomiast w klasykach i Traditional faktycznie były same kostiumy.
Dobra, to jest mój stolik. Dzielę sobie stolik z Maxem. Podlinkuję Wam go, bo też ma bardzo fajny profil na Instagramie. Na ten moment wygląda to tak, że z tej strony wszystko, w czym występowałam, to już mam za sobą i udało mi się zdobyć dwie nagrody. 5. i 4. miejsce, także fajnie. I teraz bardzo długo w sumie nic, bo cała tutaj teraz będzie kategoria nowicjusz z malowania customów. Ja tutaj niestety już się do niej nie kwalifikuję. Później będę miała trochę customów tutaj i później będę miała trochę modeli tutaj, także będę mieć dosyć długie przerwy, ale ogólnie to wszystko dosyć szybko idzie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja Wam tutaj teraz zaprezentuję mój stolik, bo Wczoraj nie zdążyłam wam pokazać, co ze sobą wzięłam. Więc tak, tutaj mamy tradycyjnie postacie z serialu, z filmu. Nie wszyscy brali udział, ale wzięłam ich ze sobą tak, powiedzmy, dla fanów. Są też świeżo wydrukowane zdjęcia z grafiką z Nexta, z River Pass. Poza tym mamy tutaj customy. Customy, w których pokładam wielkie nadzieje. Tego kupiłam ziomeczka na live show w tym roku w Służewcu. Tutaj jest mój przekochany Once Upon a Dream i zobaczymy, czy uda mu się coś wygrać. Tak, tutaj są modele, które brały udział w mojej dioramce. Fantasy, dekor, Shake będzie brał udział na ulubieńca. Taki mam plan. Jest jeszcze Catch Me, który był modelem pod kantar. Sekretariat był modelem pod kostium. Tam jeszcze są dwa customy z tyłu. Zostałam wybrana do sędziowania. Sędziowałam w dwóch kategoriach w customach i ja ogólnie uważam, że bardzo z dziewczynami podeszłyśmy do tego tak odpowiedzialnie i obiektywnie, więc i wszyscy byli bardzo zadowoleni z naszej oceny i oceniałyśmy bardzo długo, najdłużej. I potem drugi raz też sędziowałam i też bardzo długo staliśmy, ale też było dużo więcej modeli. W każdym razie jestem z siebie dumna i uważam, że to była bardzo obiektywna ocena. <laughs> Dziękuję. Idę zaraz ustawiać moje dwa, bo startują, ale ja nie wiem, co ja sobie wymyślałam, zapisując Kelvina, bo to jest taka konkurencja. Jeśli ludzie oceniający teraz w tej kategorii będą tak bardzo skrupulatnie podchodzić do tematu, jak my w poprzednich dwóch kategoriach, to uważam, że no przynajmniej mój Kelvin to nie ma szans. Dasher to no nie ja go malowałam, więc kibicuję mu bardzo, bo uważam, że jest piękny i oddaje swoją rasę. Tutaj takie miniaturowe 3D i takie o, z Gandalf. No ale moim faworytem jest Jerzynka.
To trzeba ją obrócić.
Właśnie. Mogę ją ten w rękę?
Jasne.
Super. O, bardzo ładna. Super. Będzie brała udział? Startowała w fantasy?
No.
No to życzę powodzenia. Jest śliczna. Dostałam przepiękne naklejki, dziękuję bardzo. Patrzcie, jakie śliczne. Jesteśmy teraz na przerwie obiadowej ogólnie, która trwa godzinkę. Poszliśmy sobie do restauracji i siedzimy na razie same. Może ktoś do nas dojdzie, może nie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie po tej przerwie zaraz od razu wystawiam jeden model, więc no, musimy być, tak powiem, przygotowane. No i co? Jakieś podsumowanie? O, powiem Wam tyle. Teraz w ostatniej kategorii, która była przed przerwą, to sędziowaliśmy w trójkę, ja, moja mama i Max, więc było całkiem fajnie. Mamuś, teraz ty coś dodaj. Fajnie się sędziowało?
Rewelacyjnie.
No, co tak? No to fajnie. Nie, ogólnie uważam, że nasza ocena była bardzo też No taka, że każdy z nas miał wiedzę na trochę inny temat, więc mogliśmy to jakoś tak złączyć spójnie razem i oceniać te modele.
Ja tylko jeszcze mogę dopowiedzieć, że każdy z tych customów naprawdę bardzo pięknie zrobiony, bardzo szczegółowo, z dużą dozą właśnie takich elementów charakteryzujących rasę, także wcale nie mieliśmy łatwego wyboru.
Tak, osoba, która zdobyła drugie miejsce, mojej mamie się najbardziej podobał ten, co zdobył drugie miejsce.
Tak, mój faworyt był numer 2, ale Łucja i Max no niestety przegłosowali. Wszystko, naprawdę wszystkie były bardzo piękne, także i pierwsze, i drugie miejsce rewelacja.
Tak. No, reszta też.
A w tym drugim genialne jak dla mnie było odwzorowanie głowy, pyska, szczególnie oczu, które też wyrażały pewną taką dzikość rasy.
Mhm.
No, gratulacje, zwłaszcza z mojej strony <laughs> dla numeru 1 i 2.
No, dokładnie. Ale reszta też była piękna.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Wszystkie 6 były fantastyczne.
Mhm.
Po przerwie tak naprawdę zaczęły się te wszystkie klasy z customami, z modelami różnymi firmowymi, artist resin, medalionami i <laughs> tym podobne, ale szczerze muszę Wam powiedzieć, że niewiele nagrywałam, ponieważ po prostu w międzyczasie działo się tak dużo różnych rzeczy, było zorganizowanych tyle fajnych zabaw, na przykład był quiz wiedzy o modelach, tutaj widzicie takie zawody z przeciągania figurek na rolkach papierów toaletowych, bardzo fajna sprawa.
Dobra, to poczekaj.
Na 3, 4. Tak. 3, 4. Nie, koniu, zostań, zostań!
Co to jest i do czego służy Carbide Scraper?
Co takiego?
Carbide Scraper.
Wydaje mi się, że to jest do tych modeli etched, żeby robić w nich te łatki.
Punkt.
To było na logikę, bo totalnie nie miałam.
Dobra. Czy syndrom octowy jest zakaźny dla innych modeli?
Jest.
Brawo. Tutaj zawodniczki są. Losuj. Wymień nazwę jednej masy chemoutwardzalnej używanej do przerabiania modeli.
Epoxy.
Punkt. Czy na moldzie Espirit został wykonany portret Mustanga z Dzikiej Doliny?
Tak. Nie. Nie, na Espricie nie.
Nie. Dobra. Prawiła.
Wiem, pomerdały mi się dwa.
To jest podchwytliwe, nie?
No, no.
Jakie są objawy modeli z syndromem octowym?
Mają takie zażółcenie na
Mhm. Nawet nie muszę mówić, bo wiem, że odpowiesz. Stablemates, jaka to jest skala?
1,32.
Wymień minimum 8 producentów modeli koni.
Breyer, Schleich, Via, Collecta, Blue Papo, Mojo. Kurde, ten, Copper Fox.
Pozdrawiam Julkę, która była naprawdę ostrą zawodniczką i razem ze mną rywalizowała w quizie wiedzy o modelach. Ostatecznie ja przegrałam, ale według mnie Julka miała lepszą wiedzę, więc uważam, że zasłużona wygrana. Po tych wszystkich konkurencjach związanych z customami była kategoria dodatkowe, gdzie był konkurs na najlepszą kongę, na ulubieńca publiczności, na medaliony, na dekory, na konie fantasy. A tak, były jeszcze modele ecchi, czyli takie z wydrapywanymi łatkami i na najbrzydszy model w kolekcji.
Drodzy, to będzie złota malina wśród koni. Najbrzydszy, tak zwany. Ja nie miałam serca dawać tu jakiegokolwiek mojego, za bardzo wszystkie moje konie kocham. Unboxing by Max.
Robimy unboxing, czekaj. Tutaj jest otwarcie. O! Taki ciapek!
Mam go!
Ciapek!
Yeah, Knabstrupper, no wiadomo, jak ja nagrywałam, to musiał być Knabstrupper, no.
No, ładny nawet.
Ale powiem Ci, że twój w porównaniu do mojego jest ciemniejszy tutaj. Ten nie, mój nie ma w ogóle takich cieniowań przy szyi.
Ciekawe.
Słuchajcie, mamy już dzień kolejny, ja wróciłam do domu i pozwólcie, że pokażę Wam teraz wszystkie moje zdobycze i właśnie rozładowuje mi się kamera, więc muszę przełączyć się na telefon. Dobra, again, witam Was z telefonu. Pokażę Wam teraz wszystkie moje zdobycze i troszkę Wam opowiem o całym tym wydarzeniu. Tak się prezentuje wszystko, co ze sobą przywiozłam. Zacznijmy od kiśli. Każdy uczestnik przy wyjściu dostał horyzoncki kisiel i my sobie z mamą wzięłyśmy po malinowym. Tutaj mamy karty uczestników. Każdy uczestnik dostał taką kartę z planem wydarzeń, kolejnością klas. Mam tutaj też mnóstwo różnych takich gratisików od uczestników, na przykład wizytówki, które są prześliczne, naklejki, które są również przepiękne. Zobaczcie, tylko takie holograficzne naklejki. Muszę je sobie poprzyczepiać na laptopa i na moją skrzynkę ze sprzętami do czyszczenia koni. I ogólnie mam tutaj też dużo różnych innych wizytówek i muszę sobie poobserwować wszystkie te osóbki na socialach, jeśli jeszcze tego nie zrobiłam. Tutaj mam kantar, moja mama kupiła mi, chciała mi zrobić niespodziankę, ale przez przypadek zobaczyłam moment, w którym akurat gdy chciała go schować po tym, jak go kupiła. Zrobiła mi niespodziankę i kupiła mi taki świąteczny kantarek, dodatkowo mega wyjątkowy, ponieważ jak widzicie jest bardzo duży.
I on będzie dla Shake'a. Shake ma bardzo dużą głowę, w ogóle Shake jest ogromnym modelem. To jest mój największy model i żaden kantar na niego nie pasował, bo po prostu miał za duży łeb. Ten pasuje w sam raz, więc to będzie jego kantar. O, to będzie jego kantar, zwłaszcza że ja bardzo chciałam mu zrobić czerwony kantar ze złotymi okuciami. Nie mówiłam o tym mojej mamie, a ona jakoś tak sama po prostu intuicyjnie wiedziała i mi go kupiła. Od tej osóbki tutaj mamy dane tej osóbki, więc możecie sobie sprawdzić. Mamy też magnesy. Każdy uczestnik dostał, no ja akurat dostałam 4. Live Show Horyzonty, 23 listopada 2024. Jeden pójdzie na lodówkę w domu, drugi pójdzie na lodówkę w moim mieszkaniu i mam jeszcze 2. Także nie wiem, może dołączymy do jakiegoś rozdania czy coś, zobaczymy, może. Są też takie naklejki i kody rabatowe do sklepu sponsora tego wydarzenia, czyli monocerus.pl. Tutaj jest tego więcej, ale wow. No, dokładnie. I pewnie się zastanawiacie, co to jest. To jest kawałek skóry. Była taka jedna pani, która miała ze sobą worek i dużo takich skrawków skóry i powiedziała, że rozdaje za darmo, jak ktoś chce, to może sobie podejść i wziąć. A że jest bardzo ładna i mięciutka, to wzięłam sobie taki jeden kawałek i zobaczymy, coś na pewno fajnego się z tego stworzy. I oczywiście mamy też nagrody. <laughs> Jak widzicie, <laughs> jakbym miała to porównać do mojego udziału w Służewcu, to tych nagród jest zdecydowanie mniej. Mamy czwarte miejsce w kategorii tak w klasie kostiumy oraz piąte miejsce w kategorii performance w klasie śmieszne. Także tylko takie dwie nagrody, ale szczerze powiem Wam coś. To live show było troszkę inne niż na przykład to na Służewcu, ponieważ większość modeli, większość otwartych klas i kategorii to były kategorie poświęcone customom albo modelom artist resin, medalionom i tak dalej. Było też bardzo dużo kategorii w klasie performance, czyli w tych dioramach, oraz w tag, czyli w sprzętach, kostiumach i tak dalej. Natomiast prawda jest taka, że ja nie mam za wiele customów, żadnych takich żywiczek i tak dalej, więc też nie miałam zbyt wiele tak naprawdę modeli, które mogłam wystawić, a te, które miałam, powiedzmy sobie szczerze, nie były aż takiej jakości, powiedzmy, żeby mogły konkurować z modelami, które były naprawdę po prostu mua, zresztą widzieliście tam. Ale prawda jest też taka, że przede wszystkim ja nie przyjechałam na to wydarzenie dla nagród. Ja tam przyjechałam przede wszystkim ze względu na ludzi, na super atmosferę. Znaczy się, wiecie, to była pierwsza edycja, więc też trochę nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale było po prostu
To najlepszy live show, na jakim byłam, serio. Bardzo mi się podobało. I jak już wspominałam, ja tam przyjechałam głównie dla ludzi, żeby się spotkać, żeby się pośmiać, żeby pogadać o modelach, o konikach, żeby ponagrywać. Pozdrawiam wszystkie osóbki, z którymi się widziałam i pamiętajcie, żeby pozaglądać do nich tam na ich wszystkie profile. Ja kogo tylko będę pamiętała i znała z nazwy, to oznaczę w opisie, także koniecznie sobie sprawdźcie wszystkich. No i co, ja już się nie mogę doczekać kolejnej edycji w przyszłym roku, a z tego, co rozmawiałam z organizatorami, to będzie, także po prostu już się nie mogę doczekać. Koniecznie dajcie znać, czy filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku już za niedługo. Pa, pa!